Shadow! Kosa! Magnet! Popiół! Kosa! Kurwa!
Pierdolisz.
Dobra, jeszcze jeden prezent, kurde, na urodziny. Z okazji dwudziestych siódmych urodzin. Prezent od Volvo dla mnie. <laughs> No nie wierzę. Nice! No to mam urodzinki, kurde blade, no bez kitu. Nie wierzę, nie wierzę, po tylu latach, po tylu latach, tak, w końcu kosa. Thank you, Volvo, for, for this birthday gift.
Może tak Asimov? Co na to? <gasps> Nie! Fuck! LOL! Siema! <laughs> Ja pierdolę! Kosa! Siema! Ja jebie pierwszy raz w życiu! Uuu, bayonet! Uuu! Siema, Polanka! Siema! Bayonet urwa maskę, ja pierdolę! Nie wierzę w to! <laughs> Nie wierzę! Nie wierzę w to! Jo jebie! Woo! Nice! <laughs> Nie wierzę.
No ale co już przyda mi się pewnie. Dobra, teraz C S G O dwa. Uff, dobra, zobaczmy, co będzie. Mm, <gasps> O kurwa, nóż! Sorry, nie mogę się drzeć, bo jest pierwsza w nocy, nagrywam. Flip knife, Crimson Web, ja pierdolę. O kurwa mać. A, jest kosa w końcu, kurwa! Ja pierdolę.
Tekst. Ty, czekaj, to może być coś warte.
No.
Przetestowane. Może być warte, zamknij ryj. A to dwadzieścia pięć euro. I ostatnia skrzynka.
Nie, to...
Kosa! Kosa!
No. Tak szybko ci kurwa.
Huntsman! Huntsman czysty! Czysty Huntsman jest! Kurwa jest! Jest! Zaraz mi matka z patelni zdzieli. Jest! Koniec otwierania!
Tak kurwa, tak szybko.
Już nie będę otwierał. Jest! O, oczy, chyba mamy dzisiaj szczęście.
I tak pewnie wypadnie coś z tego shitu niebieskiego. What? Jest! Jest! Udało się! Woo! What the fuck?